To ja, Lego i Luigi i dzisiaj tak, znowu topka i tak, znowu z Lego Dreamzzz. Postanowiłem, że za każdym razem jak zdobędę nowy zestaw z Lego Dreamzzz i innych zestawów, to będę nagrywał do tego topkę figurek, które tam występowały. No dobrze, już nie nudzę. Numer 1. A mianowicie ten pan. Niestety nie pamiętam, jak on się nazywał, ale był jednym z sennych agentów, który właśnie sobie tworzyśnił takie rzeczy jak właśnie gigantyczne ołówki. Ma chyba chorobę skóry, która się chyba nazywała białaczka, bo widzicie, tutaj ma takie białe, bo tutaj ma takie białe plamy. O tutaj. No dobrze. Alternatywna główka. O taka. I to był numer 1. Numer 2. Szeregowy koszmarnik. Takim hełmem średniowiecznego rycerza. Z klasyczną włócznią. I uwaga! Główka pod tym hełmem to jest głowa mrocznego łowcy. Co jest trochę dziwne. No i to sobie tyle. O tej figurce za bardzo nie można czego opowiedzieć. No dobrze, to był numer 2. Numer 3. Pani Garcia Shafiro, tak się chyba nazywała. Ma wielki plecak, laskę z klepsydrą. I to jest właśnie dziwna figurka, bo ona nie ma nóg. Tylko ma taki dziwny jakby sukienkę czy coś takiego. Alternatywna główka. O taka, z otwartą buzią. I czegoś nie rozumiem. Czemu ona nie ma otwartych oczu dla żadnej z tych główek? Tego nie rozumiem. Ale tymczasem numer 4 to chyba jest Kotokaktus. Niestety imienia nie ma. Wiadomo tylko, że to jest Kotokaktus. Jest zielony. Donica jest z bocianiego gniazda z piratów. I numer 5. Ziblob. On jest na ostatnim miejscu, bo Ziblob to był taki glut. To był taki glut dosyć taki bardzo mały, a nie taka figurka normalna. I tego właśnie nie rozumiem. No cóż, taki zielony glut. Tutaj jakaś taka dziwna nakładka. Właśnie jeszcze więcej gluta.
To jest po prostu szlam. Alternatywnych główek brak. No i to tyle na dzisiaj. To było top 5 moich ulubionych figurek z Lego Dreamzzz. No i to tyle na dzisiaj. Na razie.